Kolejne zwycięstwo Wałszy. Po raz piąty w tym sezonie Wałsza Pieniężno wygrywa swój mecz. Tym razem Wałsza pokonuje Zalew Frombork cztery do trzech. Cieszę się, że wygraliśmy mecz w takich okolicznościach, mówi Kamil Graczyk, trener Wałszy Pieniężno.
Na pewno się cieszę, że wygraliśmy ten mecz w takich okolicznościach. Mecz był bardzo ciężki, chociaż ułożyliśmy sobie go tak, jak chcieliśmy. Strzeliliśmy dwie bramki na początek. Nasza gra dzisiaj pozostawiała wiele do życzenia. Chociaż wygrywaliśmy trzy zero, powinniśmy spokojnie sobie pograć, no ale Zalew naprawdę się może nie grał wielkiej piłki, ale ambicją i wolą walki pokazał się z bardzo dobrej strony i wyszedł na wynik trzy trzy. Na szczęście udało nam się w końcówce strzelić na cztery trzy i jestem mega szczęśliwy, chociaż z gry jestem bardzo niezadowolony.
Nie takie zespoły przegrywały w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, mówi Paweł Karpowicz, trener Zalewu Frombork.
O, ciężko podsumować taki, taki mecz, no bo podnieśliśmy się ze stanu zero trzy na trzy trzy, no i w końcówce zabrakło i szczęścia, i umiejętności, żeby ten wynik dowieść do końca. Remis byłby dla nas sukcesem, ale cieszymy się, że zagraliśmy dobre spotkanie na wyjeździe z liderem, podjęliśmy rękawice, walczyliśmy, na pewno kibice nie byli zawiedzeni. Mamy mały niedosyt, ale no taka jest piłka, trudno. Nie takie zespoły przegrywały w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie.